Wam tutaj czosnek. Nie jestem pewien, czy on jest smażony na smalcu. Chyba nie. Nie ma tutaj takiego intensywnego smaku smalcu, ale jest naprawdę smaczny. Co prawda nie jest to najbardziej kruchy schabowy, jakiego w życiu jadłem, ale jest dobrze doprawiony i co najważniejsze, w środku jest soczysty. Nie jest to taki wysuszony wiór. Sam kotlet dosyć cienki. Ma dużo panierki, która też nie odpada. No on jest tutaj dosyć intensywnie przyprawiony, ale to wcale tutaj nie wadzi smaku z tym mięsem. Bardzo dobry, soczysty, miękki, schabowy. Rozmiar tego kotleta bym powiedział, że to jest taki klasyczny rozmiar dla barów mlecznych. A ziemniaki pieczone, one tutaj mogą być lekko skapceniałe. Już widzę, że są takie gibiące się, mocno wilgotne. Niestety tutaj nie odnajdziemy żadnego chrupnięcia, ale jeśli nie przeszkadza nam brak tej chrupiącej warstwy, no to są naprawdę spoko. Są fajnie przyprawione, a w środku są mięciutkie. Tylko nie wygląda to zbyt apetycznie, taka paćka się trochę z tego zrobiła. No wiadomo, jeśli ziemniaki pieczone, to najlepiej podawane na świeżo. One tu prawdopodobnie już dawno, dawno temu zostały przygotowane, leżą w bemarze do wydania. To jest, uważam, też ciężki produkt, żeby zachować w nim właśnie te wszystkie właściwości po pieczeniu. Tak samo jak z frytkami. Zrobisz frytki, to one za dwadzieścia minut już nie będą tak samo dobre jak świeżo upieczone czy usmażone. Schaboszczak jest tu droższy niż mielony, ale tak naprawdę niedużo, ponieważ za samego kotleta schabowego trzeba zapłacić siedemnaście siedemdziesiąt trzy, za marchewkę z groszkiem też pięć siedemdziesiąt sześć i za ziemniaki pieczone pięć dwanaście. Delikatnie drożej nam wychodzi taki zestaw obiadowy, ale nie jest to duża różnica. Czy następnym razem wybrałbym pire czy te ziemniaki? Szczerze mówiąc nie wiem. Tutaj mamy więcej przypraw, więcej smaku po prostu w tych ziemniakach, no ale nie są to najlepsze ziemniaki pieczone. Sami możecie sobie to wyobrazić, chyba że lubicie takie delikatnie skapceniałe.